To będzie wspaniały dzień. Właściwie to muszę Ci się do czegoś przyznać. Postanowiłem materiał na dzisiejszy klub nagrać już w piątek. Zaraz wyjaśnię dlaczego. Zdarza mi się to ostatnio niezwykle rzadko, że zarywam wieczór, ale dzisiaj wyjątkowo jestem tutaj w Bieszczadach i przyjechałem na urodziny mojego przyjaciela, który ma 50. urodziny. Zaraz zresztą wyczytam jego imię i nazwisko i będę mu śpiewał Happy Birthday, ale wybacz mi to proszę, bo chciałbym dzisiaj, ponieważ przyjeżdża tutaj cała heksagonowa ekipa również, chciałbym z nimi dzisiaj pobyć troszeczkę dłużej niż zwykle, a to spowodowałoby, że jutro będę po prostu nieprzytomny, a będzie się jeszcze wiele, wiele działo. Także mam nadzieję, że mi to wybaczysz, że to nagranie, ten dzisiejszy klub jest z nagrania. Dzisiaj jeszcze w planie jest sauna o 22 i tego naprawdę, naprawdę nie mogę sobie odmówić. Wiesz dobrze, że jestem zapalonym saunowcem, więc pomyślałem sobie, że zrobię właśnie ten wyjątek i dzisiaj, w sobotę 31 maja 2025 roku, pójdzie klub z odtworzenia w 151 dniu roku, a nietypowe święta mamy dzisiaj: Dzień Pracownika Przemysłu Spożywczego, Dzień Bociania Białego, Światowy Dzień Bez Tytoniu, Światowy Dzień Bez Majtek, no ciekaw jestem, jak to jutro zrobimy, Międzynarodowy Dzień Cytrynówki, Dzień Rodzeństwa i Dzień Projektanta Stron Internetowych. Do końca roku zostało nam jeszcze mnóstwo dni, bo 214 i Światowy Dzień Bez Papierosa jest dzisiaj. No to ja nie mam z tym problemu. Dzień potrwa 16 godzin i 26 minut. Już jest dłuższy od najkrótszego o 8 godzin i 44 minuty. Przed nami jeszcze 20 dni wiosny. A cytat na dzisiaj? No to wezmę go z książki, z której będzie dzisiejsza historia. Cytat na dzisiaj. Rozwój osobisty to przekonanie, Że warto się wysilać, że warto się poświęcać. Warto poświęcać czas, energię i na to, aby się rozwijać. Dzięki niemu pozwalasz sobie zainwestować w siebie, aby móc wykorzystać pełnię swojego potencjału. Denis Waitley. Myślę, że to taki piękny cytat na dzisiaj, prawda? Dotyczący rozwoju osobistego, no bo przecież właśnie w tym tygodniu mówimy bardzo dużo o rozwoju osobistym, mówimy o wyznaczaniu czasu na myślenie i na rozwój osobisty. Tutaj za mną jest piękny widok na Bieszczady. Tak jak powiedziałem wczoraj w klubie, jestem około niecałe 2 kilometry od ukraińskiej granicy. Także w miejscowości Smolnik nazywa się to Wilcza Jama. Całkiem niedawno, na początku roku, spaliła się tu przepiękna restauracja, w której mieliśmy imprezować w ogóle, ale to nie zmieniło naszych planów i tak będą tutaj odbywać się urodziny. Czesław Pryjomski, którego serdecznie teraz pozdrawiam, który jest z nami od samego początku, od 25 sierpnia 2018 roku i ma wszystkie obecności, prawidłowo wytypował liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie, typując 1079 osób. Czesław, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Mogę nawet spróbować puścić dla Ciebie serduszka, co mi się udało. No i dobra, co dalej? Za chwilę właściwie mogę już włączyć intro i rozpocząć tę właściwą część, której opowiem Ci dzisiaj, jak popracować nad swoim charakterem, co przecież jest fundamentalnym celem rozwoju osobistego. Rzucam Ci wyzwanie. Bądź ze mną 91 dni z rzędu, codziennie, a zobaczysz, co się stanie.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and play. 'Cause you never feel this way. It's my lucky day, it's my lucky day. It's my lucky day, my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day, it's my lucky day.
To jak? Napijesz się ze mną herbaty? Dzisiaj z 4 rutynowych działań będzie tylko jedno, mianowicie urodziny. Jeżeli ktoś mi wyśle informację o urodzinach później, dzisiaj, bo nagrywam to w piątek, to przeczytam o tych urodzinach jeszcze w niedzielę. A dzisiaj Dzisiaj, właśnie jestem dzisiaj na urodzinach Bartosza Sitkiewicza, który obchodzi 50. urodziny właśnie tutaj, w tym miejscu, tutaj w Smolniku. Ma swoją jurtę, przepiękne miejsce, a ja tutaj mieszkam sobie w takim drewnianym domku, niedaleko stąd, niedaleko jego jurty i właśnie tutaj świętujemy jego urodziny, dlatego też, ponieważ chciałbym dzisiaj wziąć udział w tych uroczystościach, które potrwają 2 dni. I dzisiaj właśnie dojedzie cała ekipa heksagonowa i pomyślałem sobie, że posiedzę dzisiaj z nimi może troszeczkę dłużej, a mam nadzieję, że zostanie mi to wybaczone. Bartosz Sitkiewicz, a jeszcze urodziny przedwczoraj miała Ania Wojtczak, 29 maja. Gdzieś tam to zapadło się pod ziemię, więc chciałbym to nadrobić. I teraz szczególnie właśnie, szczególnie dlatego, że Bartosz praktycznie od samego początku jest już w klubie i stał się w pewnym sensie symbolem również lokalnych klubów 555, więc dla niego i dla wszystkich tych, którzy mają urodziny, o których to informacje dotrą pewnie dzisiaj jeszcze w ciągu dnia, najlepsze życzenia, obyście żyli naprawdę długo, oby było to życie w zdrowiu, w szczęśliwości, w spełnianiu marzeń, w życzliwości, obfitości tego świata. Niech się dobrze zadzieje. Niech towarzyszą wam dobre myśli, pełne życzliwości i miłości. No właśnie. I happy birthday to you. No właśnie. I to dzisiaj nie będzie ankiety, ponieważ ją na bieżąco musiałbym czytać dopiero w czasie trwania, a to jest w tym wypadku, kiedy idzie to z nagrania i jest to po prostu niemożliwe. Mamy teraz już godzinę, oczywiście kiedy to słuchasz, to już będzie gdzieś godzina 6 z prawie 3 minutami. I chcę powiedzieć, że w tym tygodniu bardzo dużo uwagi poświęcam temu, żeby wyznaczać czas na myślenie. Jest to niezwykle ważna rzecz, ponieważ rezultatem tego wyznaczania czasu na myślenie stanie się pewien nawyk. Nawyk, który wygląda tak, że będziesz tęsknić w pewnym sensie za czasem ze samym sobą. I to nie musi być wcale długo. To może być na przykład pół godziny dziennie, godzina dziennie. Mogą to być nawet i dwie, w zależności od tego, jakie zadania stawiasz przed sobą. Myślę jednak, że ważne będzie w tym wszystkim, żeby zrobić z tego nawyk i zrobić również nawyk sprowadzenia dziennika rozwoju, żeby w pewnym sensie utrwalać swoje myśli.
Jeżeli do tego dołożysz nawyk numer 2, czekaj, nie, 3, trzeci nawyk, praktykuj uważność. Jeżeli zaczniesz praktykować uważność i zaczniesz obserwować swoje myśli, to to będzie pierwszy krok do tego, żeby zacząć je zapisywać. Obserwując swoje myśli, zaczniesz zauważać, że po czasie, kiedy staniesz się panem swoich emocji, będziesz wypychał negatywne myśli, a pielęgnował tylko i wyłącznie te pozytywne. Dlatego też myślę, że ten czas wyznaczony przez ciebie na to, żeby pewne rzeczy przemyśleć, zadać sobie pewnego rodzaju pytania i odpowiedzieć na nie, ale też zapisywać w kilku kategoriach dziennik rozwoju, na przykład zapisywać wszystkie swoje sukcesy. Polega to na tym, że przyłapujesz się na tym, jak coś robisz dobrze, jak coś ci po prostu wychodzi, jak widzisz, że coś działa, że twoje wysiłki przynoszą rezultaty, zaczynasz je ze sobą łączyć. Prawo przyczyny i skutku, zaczynasz widzieć, że na przykład kiedy spożywasz o określonej porze posiłek, czy wysypiasz się, zaczniesz zauważać pozytywne rezultaty i efektem tego będzie wzmacnianie tych pozytywnych rezultatów. Mam nadzieję, że tłumaczę to wystarczająco dobrze, żeby obserwując siebie czuć w pewnym sensie odczuwaną radość, odczuwanie radości, miłości, wdzięczności. Oczywiście wdzięczności należy jak najbardziej, jak najszybciej zapisywać. Jeżeli będziesz zapisywać swoje sukcesy, to przełoży się na twoją samoocenę. To też jest bardzo ważne, bo czym większą będziesz mieć samoocenę, tym lepsze będzie twoje życie. Większą radość będziesz z niego odczuwać. Myślę, że naprawdę warto skupić się na tym, żeby wyznaczać czas na myślenie, ale zapisywać jeszcze życzliwości. Zarówno te życzliwości dawane, jak i doświadczane. Dzisiaj stałem się głodny około godziny 13 dopiero rano, kiedy pomyślałem sobie, że trzeba było coś zjeść. Pojechałem do lokalnego sklepiku 5 kilometrów stąd i byłem zaskoczony, jakiej doświadczałem tam życzliwości, bo poszedłem do sklepu i chciałem zjeść coś lokalnego. Okazało się, że w lokalnych delikatesach mają, obok w sklepie mieli oscypki, które od razu kupiłem sobie, żeby się nimi podelektować. A wszystko, pani gdzieś tam w sklepie w delikatesach poleciła mi lokalną kiełbasę i muszę ci powiedzieć, że Wszystko to odbywało się w atmosferze takiej radości, uśmiechu. Ja się cieszyłem, że mogę doświadczyć czegoś tutaj lokalnie. Nigdy nie byłem wcześniej w życiu, nie byłem w Bieszczadach jeszcze. Bardzo się cieszę, że coraz więcej w moim kraju jest życzliwości, że coraz więcej jest dobra w ludziach. Bardzo, bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że te wybory, które odbędą się jutro, nie zmienią tego. Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze. Opowiem Ci historię teraz, która już w klubie była. I to nawet wielokrotnie. Ale ona pokazuje, jak bardzo ważna jest praca nad swoim charakterem, bo to właśnie charakter, Twój charakter zdecyduje, czy nie tylko będziesz potrafić osiągać w swoim życiu wielkie rzeczy, spełniać marzenia, ale czy będziesz potrafić utrwalać swoje szczęście. Oczywiście ta historia była już czytana wielokrotnie, ale pozwól, że do niej wrócę, bo ona jest bardzo mocna, bardzo mocna i bardzo wyraźnie pokazuje, na czym to polega. W pewnym dworskim błaźnie obudziła się nagle nieodparta potrzeba lepszego życia. Zatęsknił do bogactwa, ekscytujących przygód i luksusu. Przede wszystkim jednak pragnął szacunku. Przede wszystkim jednak pragnął szacunku. Przez całe życie bowiem ludzie pokazywali go palcami i mówili: popatrz tam na tego błazna. Chciałby w przyszłości wszyscy go szanowali. Przedstawił więc królowi swoje życzenie. Ten zdecydował, że zaspokoi jego potrzebę. Błaźnie, przez wiele lat dostarczałeś mi tyle radości, dlatego też chcę spełnić twoje życzenie i w prezencie ode mnie otrzymasz pokaźny majątek. Błazen natychmiast zaczął korzystać ze swojego szczęścia. Zamieszkał w nowym domu i jadał wyśmienite potrawy. Jednak odkrył, że ludzie wokół niego tylko udawali, że darzą go szacunkiem. Dla nich nadal był błaznem, choć bogatym. Na dodatek w mgnieniu oka roztrwonił cały swój majątek. Po jakimś czasie przedstawił nurtujący go problem mądremu doradcy króla. Ten z politowaniem pokręcił głową, wskazał na kieliszek oraz amforę pełną wina, a następnie rzekł: nawet gdybym chciał, nie mógłbym tego całego wina wlać do tego kieliszka, bo jest po prostu za mały. Tak samo twoja osobowość jest zbyt mała w stosunku do twoich życzeń.
Król zapewnił ci bogactwo, a ty nie byłeś w stanie go utrzymać. Myślę sobie, że gdyby za wzbogacaniem się błazna podążał jego charakter, był coraz silniejszy, żeby stawał się nie tylko silnym pod względem charakteru człowiekiem, ale bardzo, bardzo mądrym, to nie tylko utrzymałby majątek, który podarował mu król, ale być może by go pomnożył, podzielił się nim, być może byłby w stanie się nim bardziej cieszyć, a to, co sprawia, że ludzie darzą nas szacunkiem, to nie jest nasz majątek. I z tego sobie musimy zdać teraz bardzo wyraźnie sprawę. To nie nasz majątek, to nie liczba na koncie decyduje o tym, że będą nas ludzie darzyć szacunkiem. Ludzie darzą nas szacunkiem ze względu na nasz charakter, na to, jacy jesteśmy. Oczywiście na pewno posiadanie majątku na pewno temu nie zaszkodzi, bo jeżeli oprócz posiadania majątku będziemy mieli jeszcze mocny, silny i dobry charakter, to na pewno będziemy się cieszyć jeszcze większym szacunkiem. Wierzę w to głęboko. A szczególnie, kiedy będziemy potrafili jeszcze tym zarażać innych ludzi, to myślę, że tym bardziej będziemy mogli cieszyć się szacunkiem. Także nie możemy znowu powiedzieć, że to tylko i wyłącznie charakter będzie decydował o szacunku, ale będzie na pewno kluczowym elementem. Jeżeli do tego dołożymy inne elementy, jak wzorowe życie, jak misja, którą będziemy wypełniać, posiadany majątek, zdolność do zarabiania pieniędzy, to myślę, że ten szacunek do naszej osoby może być jeszcze wielokrotnie, wielokrotnie większy. Natomiast chciałbym podzielić się z Tobą jeszcze dzisiaj kilkoma sposobami na to, jak można wzmacniać charakter. Chciałbym Ci podać kilka takich kreatywnych sposobów. Jest to zdanie, które ostatnio pokazywałem w formie cytatu, to było chyba w czwartek. Zdolności mogą Cię zaprowadzić na szczyt, ale tylko charakter pozwoli Ci tam pozostać. Więc może skupmy się na tym przez chwilę, jak nad tym charakterem popracować. Popracujmy po prostu nad nim. Na przykład zacznij właśnie prowadzić dziennik. Ale może zacznij zapisywać tam sytuację, analizując dokładnie dzień. To taki pomysł, który przyszedł mi do głowy niedawno, że możesz Myśląc na przykład po całym dniu na temat tego, co się wydarzyło, możesz dokonywać pewnej analizy wydarzeń. Ja tak mam, że czasami pojawiają mi się wątpliwości na temat tego, czy zachowałem się na pewno tak, jakbym chciał w danej sytuacji. I często zdarza mi się, że mówię sobie, chyba jednak następnym razem zachowam się inaczej. Zapisuj to po prostu bez osądzania, bez napadania na siebie. Powiedz sobie po prostu nie, tym razem chyba nie do końca jestem zadowolony z mojego zachowania w tej sytuacji, ale zapisuję to po to, żeby następnym razem zachować się inaczej, żeby wyciągnąć z tego lekcję. Jeżeli będziesz tego rodzaju prowadził zapiski i czasami do nich wracał, one będą się w pewnym sensie utrwalać i będą dla ciebie pewnego rodzaju charakterem. Podobnie możesz zadać sobie pytanie w takiej sytuacji, albo nawet w trudnych chwilach, kiedy pojawia się coś, czego się nie spodziewałeś, sprawia to trudną sytuację. Zadaj sobie pytanie, jak postąpiłby człowiek, którym chce się stać? Jak postąpiłby taki... A właśnie, bo przecież kiedy mówimy na przykład o marzeniach, to tam jest jedno pytanie, które warto sobie zadać. Kim chcę być? Jakim chcę być człowiekiem? Pod względem charakteru. Jakie chcę mieć cechy, które chcę wypracować jeszcze? Myślę, że to są takie pomysły. Warto na przykład każdego dnia zastanowić się nad tym, czy to, co robisz, jest zgodne z twoimi wartościami. Dbaj o siebie. Dbaj o otoczenie. Jednym z takich elementów, które będą bardzo mocno wpływać na twój charakter, to jest dzisiaj niestety znak czasu. Znak czasu, że przebywamy bardzo dużo w mediach społecznościowych, spędzamy bardzo dużo czasu przed ekranem. Zacznij robić to raz na kilka dni albo na kilka godzin, po prostu wyłączaj to draństwo <laughs> codziennie, żeby nie stać się uzależnionym od tego. Po prostu. Żeby nie być uzależnionym od social mediów, od tych wszystkich różnego rodzaju materiałów, które wywołują u nas poczucie, czy ja wiem, to chyba nawet nie jest radość. To jest takie dziwne uczucie. To jest pewnego rodzaju poziom dopaminy, który się pojawia w nas.
Praktykuj 13 nawyków. Ja wiem, że część osób już mówi, która była kiedyś w klubie lub jest, Fryderyk, ciągle mówimy o tym samym. Może tak, a może nie. Bo myślę jednak, że mówienie na temat 13 nawyków samo niewiele wniesie. Ale jeżeli zaczniesz to praktykować, zaczniesz to robić, to na pewno zauważysz różnicę. Oczywiście ciebie nie muszę przekonywać do tego, żeby wstawać wcześniej, ale wszyscy ci, którzy będą oglądać to później, wstawaj wcześniej niż musisz, żeby zacząć dzień od skupienia, ciszy. To buduje zarówno dyscyplinę, jak i uważność. To dwa z naszych nawyków. Zadawaj sobie pytanie, czy to, co robię, czyni mnie lepszym człowiekiem? Nie tylko, czy to przyniesie mi namacalne korzyści, wyliczalne w sensie pieniędzy, tylko czy ja staję się na pewno lepszym człowiekiem. Ustalaj zasady, których nigdy nie będziesz łamać. Naucz się milczeć, szczególnie w obliczu pokusy łatwego osądzania. To jest coś, co towarzyszy mi od kilku lat, kiedy bardzo często, jeszcze kilka lat temu musiałem się gryźć w język. Dzisiaj jest to dla mnie normalne, że bez potrzeby nie zabieram głosu. Chyba że ktoś mnie o to poprosi, to wtedy chętnie, ale nie bez potrzeby. Dobrze, myślę, że jeżeli tylko kilka z tych rzeczy zrobisz, na pewno będzie to z ogromną korzyścią dla twojego charakteru. A jestem przekonany, że wdrażanie systematycznie tych zasad i tych nawyków, o których mówimy w klubie, z czasem radykalnie poprawi twoje życie. Ja wiem, bo widzę to po wielu ludziach, widzę to po sobie, że to działa. Jest tylko jedna kwestia, czy to robisz, czy nad tym pracujesz. Bo charakter to jest to, co robisz, gdy nikt nie patrzy. Właśnie. Będę cię namawiał do tego, żeby pracować nad swoim charakterem, bo uważam, że jest to jeden z najważniejszych rezultatów, o ile nie najważniejszy, rezultat rozwoju osobistego. Myślę, że w niedzielę, czyli jutro, będę już na żywo, bo to będzie drugi dzień imprezy, więc ja już nie będę na pewno tak długo siedział, tym bardziej, że czeka mnie droga powrotna i zaraz po klubie siadamy z Magdą i jedziemy na Śląsk, wcześnie rano od razu.
Więc ja na pewno w sobotę wieczorem już nie będę długo siedział, pójdę spać na pewno przed godziną 22. A dzisiaj dziękuję Ci już i mam nadzieję, że wybaczysz mi to, że właśnie, że jest to z nagrania, bo chciałbym wziąć udział dzisiaj w tej imprezie Bartosza. Jest dla mnie ważnym człowiekiem. Do zobaczenia jutro o 5:55 na żywo, a teraz już powiem tylko, że jesteś dla mnie ważny. A ponieważ ważne jest dla mnie również to, żeby ten świat był coraz lepszy, to będę Cię przekonywał do tego, żeby robić ze swojego życia arcydzieło. Będę Cię przekonywał do tego, żeby pracować nad sobą, nad swoim charakterem, żeby sprawiać, że ten świat, w którym dzisiaj żyjemy, który jest taki piękny, żeby nie stał się gorszy. Żebyśmy obudzili się w poniedziałek w dobrym świecie. Z przekonaniem, że zrobiliśmy dobrą robotę. Jako ludzie, jako wyborcy, z szacunkiem dla naszego kraju. Do tego Cię namawiam. Idź na wybory koniecznie. Jeżeli chcesz, żeby ten świat, nasz świat, Polska, pozostały życzliwym krajem, to wybieraj dobrze. Dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia. Widzimy się o 5:55 w niedzielę. Cześć.
It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. My lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.
It's my lucky day.
It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day. It's my lucky day. Don't need a pot of gold, a rabbit's foot, or to be told. It's my lucky day. It's my lucky day.